Transhut istnieje od dwudziestu lat. Specjalizujemy się w przewozach produktów spożywczych w kontrolowanej temperaturze na terenie Unii Europejskiej. Jest to jeden z najbardziej wymagających segmentów transportu, więc od początku stawiamy na jakość i rzetelność wykonywanych usług. W celu optymalizacji kosztów na co dzień używamy platformy WEBFLEET, która ułatwia nam zarządzanie flotą oraz monitoruje temperaturę przewożonych ładunków. Postanowiliśmy sprawdzić, czy nowy model opon paliwooszczędnych Bridgestone Ecopia H T zero zero dwa będzie miał wpływ na redukcję spalania.
Test przeprowadziliśmy w ciągu pięciu miesięcy na jednym zestawie prowadzonym przez tego samego kierowcę na zbliżonych trasach oraz zbliżonych ładunkach. Przez pierwsze dwa miesiące na naczepie jeździły opony Bridgestone R sto sześćdziesiąt osiem plus, następnie zamieniliśmy je na naszą nowość Bridgestone Ecopia H-Trailer zero zero dwa.
Pomiarów dokonaliśmy za pomocą WEBFLEET. Stwierdziliśmy oszczędność spalania powyżej jednego litra na sto kilometrów, a ja podjąłem decyzję o montażu nowej opony Bridgestone H T zero zero dwa Ecopia na części taboru dalekobieżnego.